Facetem i i, ty, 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 i czas na kartkóweczkę. I pamiętajcie, dzieci, uważajcie, że jestem facetem. Okej? Co, co, jak to? Pani przypadkiem nie jest moim klonem? Ej, tak, ja sprowadziłem do tej szkoły swojego klona. O Boże, Dawid! Jak? Tak. Nie wiesz, do jakiej szkoły mnie sprowadziłeś, Jacek? Powinieneś wiedzieć. Ty i tak planujesz w przyszłości zostać naukowcem, więc się nie dziw, że akurat przy tobie jestem. A z tego to wiem, bo cię podsłuchiwałem. Ale dobra. Piszcie kartkówkę. Macie na to cztery minuty. Pamiętajcie, widzowie, że ja się trochę spóźniłem. Ten odcinek miał być dwudziestego ósmego, a jest dzisiaj. Ale dobra, przechodzimy do filmu. Cztery minuty później. Dzieci, oddajemy pracę. Okej. Ile tego do sprawdzania jest? Za dużo. O Boże. Tego to już się na serio nie spodziewałem. Hmm. Dobra, zrobię to po tym, jak to zrobili, tylko że będę widzieć od razu, jakie oceny dać, bo jestem w końcu robotem ze sztuczną inteligencją. Tu czwórka, tu jedynka, tu dwójka, tu trójka, piątka, czwórka, trójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, trójka, jedynka. I to chyba wszyscy z tej klasy. No, Jacek, nie popisałeś się za bardzo. Dlaczego akurat nic nie umiałeś? Jedynkę ci dałam. Jeszcze teraz dać do Librusa.
Okej. Wszyscy mnie uważają w tej szkole za kobietę. A jak dyrektor się dowie, że facetem jestem, to będzie uważał siebie za geja. X D. Okej. A więc teraz jak się włamać na komputer Jacka? Dobra, tu podstawowo mu daję najlepszy system, jaki może sobie wyobrazić. Oczywiście nie będę mu wydawać pieniędzy. Jeszcze trochę sobie pooglądam YouTube'a. Y, O, U, T, U, B, E. Enter. Mamy to. Ok, teraz wpisuję jego kanał. Jac. O. G. M. I. N. Okej. Okay. Przynajmniej widzę, co on ogląda. Uuu. Hi, hi, hi. Ha, ha, ha. Dobra, Jacek. Robimy ćwiczenia, strona sześćdziesiąt dwa, zadanie piąte. A dlaczego tylko ja? A już rozumiem.
Dlaczego ta pan, ten, ten mój klon robi sobie z mnie jaja? Jacek jeździł na rowerze. Miał cztery kółka. Odczepiono mu dwa. Ile Jacek miał kółek? To na pierwszą klasę jest, Boże. cztery minus dwa równa się dwa. No, kto by pomyślał. Okej. Dobra, ciekawe co teraz. Jacek, teraz strona sześćdziesiąt trzy, zadanie pierwsze. W końcu normalne. Nie no, żart to jakiś. Dobra, to akurat żart. Ale przepisujesz z zeszytu to działanie. Pierwiastek na dwa dodać trzy minus pięć podzielić na osiem pierwiastka pięć. Boże, to dla mnie trudne jest. Jak ja to przeliczę? Ej, czekaj. Ja przecież mam specjalne urządzenie, które zatrzymuje czas. Ale gdzie to urządzenie jest? O, jest. Jacek, do ławki. Uch, mam urządzenie. I teraz udało się.
Ojej! Teraz mogę robić co chcę, mogę uciec ze szkoły. Jest! Ale wznowię <laughs> mojego przyjaciela Gabriela, który jest najbardziej podobny do tego klona. Okej, a więc... O! O. Gabriel, uciekam ze szkoły, bo jest zatrzymany czas. Ja siebie wznowiłem. No gadaj. Ja sobie leżę. No tak w ogóle to powiem ci, że możemy uciec. W końcu nikt nas nie zobaczy. Tylko weź to urządzenie do zatrzymywania czasu. Okej, wezmę. Tylko Gabriel, nikomu nic nie mów. Okej? No dobra. No, i to rozumiem. To chodź. Idziemy. O! Gdy jest zatrzymany czas, wszystko jest cięższe. Co? Całe boisko dla nas. Możemy innych e, ludzi wrzucić z boiska i sobie pograć w piłę. Nawet dźwięków nie będzie, tylko nas będzie słychać. I nie będzie słychać piłki, nie będzie słychać trafienia. Dobra, ja się ustawiam na bramie. Okej. Prawie wyłapałem. Jeszcze raz. O, jest! Udało mi się. Okej, to jak Jacek? Robimy co innego, to znaczy Gabriel. Mi się mylą nasze imienia ciągle. W sumie ja ci powiem, że mi też. Serio? Tak. O, to będzie fajnie. O.
Dobra, idę na chwilę po to urządzenie. Hej, mam to urządzenie, które zatrzymuje czas. A więc co, Jacek? Wstrzymujemy czas? Nie no, jeszcze chwila. Dobra. Następna część już piątego stycznia. Czekajcie, aż się doczekacie. Miłego czekania na część trzecią.